Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Świadomi Zdrowia, gabinet Patryk.
Mikołaj.
I dzisiaj, słuchajcie, spontan, dlatego że ostatnio trochę spiła mi się szyja, trochę sztywności było. I jako tako się sam wyprowadziłem z tego pod kątem autoterapii, ale nie wszystko da się zrobić, więc idealny moment, żeby pokazać Wam, jak taka terapia u nas może wyglądać na przykładzie stosunkowo prostego procesu pracy z odcinkiem szyjnym kręgosłupa i Mikołaj Was ten temat wprowadzi.
Tak, był to fajny, łatwy przypadek. Staraliśmy się pokazać mniej więcej jakby sposób myślenia w gabinecie, jak to się dzieje, jak to tłumaczymy pacjentom, przynajmniej jak ja to robię, no bo ja to teraz robiłem. I, i zobaczycie sami, fajne też było to, że praktycznie w ogóle nie pracowaliśmy w miejscu jakby bolesnym, a efekt uzyskało się, udało się uzyskać naprawdę bardzo fajny.
Dokładnie, więc w tym roku życzymy Wam takich sytuacji mało, żeby Was spięło, ale czasami po prostu tak jest, że my tego ciała trochę nie słuchamy, trochę za dużo robimy, trochę nam się zdarza zachorować, dzieje się sporo, tak było w moim przypadku pod koniec roku i ta szyja mi w pewnym momencie trochę odmówiła posłuszeństwa, ale jak się coś takiego już wydarzy, to żebyście wiedzieli, co możecie zrobić sami i na tym kanale takie materiały też były i będą, ale jak się okaże, że potrzebujecie pomocy zewnętrznej, jakiegoś specjalisty i chcecie, żeby ktoś z wami popracował w ten sposób, to wiecie, gdzie trafić. Także miłego oglądania.
To y, sprawdzimy sobie u Ciebie, Patryk, zakres ruchomości. Pokaż do kamery y, najpierw rotację. W prawo, ile jesteś w stanie zrobić.
No to już prawie...
I teraz w lewo. Tu jest gorzej. Jak Ty to czujesz?
Ja czuję ograniczenie w tym miejscu, czyli czuję, że ta strona jest w ogóle super, ona mi nie przeszkadza w niczym, ale jak robię rotację, to mam tu, tu mam praktycznie pełen zakres. Tutaj jest ograniczenie i też mnie coś tu ogranicza.
Dobra. E, ruch skłonu do boku, czyli Ty starasz się uchem zbliżyć do barku, też najpierw w jedną stronę, później w drugą.
I to jest maks.
Wy to widzicie trochę lepiej. Ja to widziałem wcześniej, że w lewo też jest gorzej i co ciekawe, to właśnie Patryk mówi, że jakby nie ma ciągnięcia z prawej strony, to w lewej coś się dzieje, coś jest nie tak.
Tak, bo tutaj jakby czuję, że te tkanki się nie skracają dobrze. Czyli jakby e, jeśli chodzi o ekscentrykę, jest fajnie, ale nie ma tego skrócenia. Tutaj jakby one nie mogły się zbliżyć do siebie. Znowu ta struktura, znowu ta strona.
Dobra. Zakres ruchu do przodu i do tyłu. Ja sobie z boku spojrzę i jak dasz głowę do przodu, Tu jest nieźle, broda praktycznie dotyka do mostka. Jak dasz do tyłu, to tu trochę brakuje.
Ta sama sytuacja, czyli tutaj nie chcę się tam skrócić, jakby czuję ograniczenie po lewej stronie.
Dobra. I my sobie wyjdziemy od sprawdzenia, jak pracują te mięśnie z lewej strony. Ja mogę sobie też najpierw palpacyjnie jakby ocenić tak globalnie ruchomość powięziową z jednej, z drugiej. Hop. Prawa, lewa. Manualnie, jakby fizycznie nie czuć dużej różnicy, ta lewa strona jest troszeczkę bardziej napięta. Czy w odczuciach, jak ja, że tak powiem, cię trochę podrażnię, ty czujesz różnicę?
Tak, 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 tak. E, ta zdecydowanie bardziej.
Dobra. Tu trochę niżej.
Mm.
Nie, ok, czyli bardziej jesteśmy w temacie trapeziusa. On jest taki bardziej tkliwy po lewej stronie.
Mhm.
Ok, ocenimy sobie pracę tych mięśni. Trapezius i dźwigacz. Z jednej i z drugiej strony oczywiście. Na początek lewa strona, czyli test wygląda w ten sposób, że ty starasz się ucho zbliżyć do barku, bark do ucha i teraz jakby utrzymujesz tą pozycję, nie pozwól mi, ale tutaj nie ma mocy za bardzo, tak? Ja jestem bardzo łatwo w stanie tą pozycję po prostu e, pokonać, tak? Druga strona, bark trochę wyżej do ucha, trzymaj też taką pozycję i tu jest fajnie, tak? Jest dużo siły. Jednocześnie ja robię odruch ucieczki, drażnię paznokciem, trzymaj i ten mięsień odpuszcza, czyli to jest prawidłowa reakcja układu nerwowego, ta, to jak on powinien zarządzać danym mięśniem, czyli wyjściowo. Patryk jest w stanie utrzymać daną pozycję, kiedy ja zrobię bodziec, który ma na celu zmniejszenie pobudliwości danego mięśnia, to ten mięsień już nie jest w stanie wygenerować tyle mocy do pracy. Tak jakby efekt jest taki, że on odpuszcza. Ale tu wyjściowo jest tego napięcia za mało, więc jakby przy pierwszym teście, przy pierwszym podejściu Patryk już w ogóle nie jest w stanie e, utrzymać tej pozycji. E, sprawdzimy sobie tył, czyli tak, rotacja w prawo, wyprost, bardziej mięsień dźwigacz łopatki. Ja od tyłu pcham, nie pozwól mi, tak, jest moc, jest ok. Robię z tyłu, tutaj jak może nie za bardzo widać, odruch ucieczki, trzymaj, dobra, nic się nie zmienia, czyli tu było prawidłowo, tu nie do końca, tego napięcia jest za dużo, czyli ewidentnie z tej strony lewej ta praca tych mięśni jest w jakiś sposób zaburzona. Prawa strona, wyprost, trzymaj taką pozycję, ok. Robię znowu odruch ucieczki, trzymaj, dobra, i tutaj też ten mięsień bardzo fajnie odpuszcza i to jest dla nas ważna informacja. My potrzebujemy się skupić, dlaczego te mięśnie pracują w sposób nieprawidłowy. E, I tak, Mogę sobie tego szukać na kilka sposobów. Zrobię pierwszą sytuację taką, że skompresuję sobie od góry kręgosłup Patryka, odciążę tkanki miękkie i zobaczę, co się zmieniło. Daj głowę do boku, bark do ucha, ucho do barku, trzymaj pozycję. Dobra, i Patryk już jest w stanie utrzymać tą pozycję, jednocześnie odruch ucieczki trzymaj. Dobra, i to odpuszcza, czyli jakby ten mięsień zaczął nam pracować prawidłowo. Ja sobie odciążyłem tkanki miękkie z kręgosłupa, więzadła, torebkę stawową. Sprawdzę, czy to jest bardziej temat w szyi, czy gdzieś niżej, czyli tutaj sobie kompresuję od poziomu barków. Daj znowu ucho do boku, bark do boku, trzymaj pozycję, ale tutaj nic się nie zmieniło. Czy ja mam informację, coś się dzieje w szyi, co nam poprawia sytuację pracy tej lewej strony. E, teraz chciałbym wiedzieć, czy to będzie bardziej strona prawa czy lewa. Więc ja, tak tego nie za dobrze widać, będę po prostu ręką wyciszał delikatnie obszar najpierw z prawej strony kręgosłupa. Delikatny dotyk. Trzymaj pozycję. Ok, nic się nie zmieniło. Troszkę głębsza kompresja. Daj do góry, trzymaj pozycję. Dobra, fajnie. Odruch ucieczki, trzymaj. Ok, czyli tak, bodziec głębszej kompresji. Ja teraz sobie zawężam bardziej górna część szyi. Trzymaj, bark wyżej, trzymaj. Ok, niekoniecznie. Mniej więcej poziom C cztery. Trzymaj. Dobra, i to jest ewidentnie miejsce, które poprawia mi sytuację. E, mógłbym to sobie zrobić też trochę w inny sposób. Ja wiem, jaki obszar już mi poprawia pracę tego mięśnia, na którym mi najbardziej zależy, górnej części trapeziusa. E, ja mógłbym wyjść też od tego, od samej pozycji. Czyli tak, biorę sobie mięsień, trzymaj Patryk rękę, hop, działa fajnie, robię odruch ucieczki, trzymaj i mnie odpuszcza. Czyli jakby układ nerwowy prawidłowo zarządza tym obszarem. Jak ty sobie zrobisz skłon głowy w lewą stronę, tą problematyczną, trzymaj i tu od razu trzymaj, cały czas głowa w tamtą stronę. Patryk nie jest w stanie w ogóle e, utrzymać ręki, tak? Z pozycją głowy.
Weź tak, tak dalej, tak mocno spróbuję, to jest ciekawe.
To, to dwa palce, trzymaj. Ja jestem w stanie go złamać. Kiedy on wyprostuje głowę, dasz rękę, ja się mogę praktycznie cały na nim zawiesić.
Kurde, jest moc.
No nie? Czuć różnicę. E, no i znowu, ja mam potencjalny obszar i teraz tak, jeżeli ty dasz sobie głowę do boku, ja wyciszę troszkę ten obszar tutaj szyi, który już wcześniej sobie znalazłem. Dobra, daj mi znowu rękę, trzymaj.
Kurde, wiesz co, to jest mega ciekawe, bo jakby pracuję wiele lat, tak, ale myślałem, że będzie coś po lewej stronie problematyczne, bo nie przeszkadza prawa strona.
Fajnie.
Nie przeszkadza prawa strona. Się okazuje, że to jakaś dysfunkcja torebkowa z prawej strony. To chociaż jak teraz tak dotykam, no rzeczywiście, może, może za lekko, za lekko się dotykam, no nie? Bo coś, no dobra, nic nie mówię.
Hmm? Dla mnie brzmi to logicznie, no bo też Patryk, robiąc ruch w lewo, jakby tą prawą stronę sobie rozciąga, czyli drażni jakby te tkanki miękkie bardziej, tak, więc jakby układ nerwowy od razu wysyła informację, hola, hola, my nie chcemy tutaj pracować, to, to nam się nie podoba, no nie? E, no i dobra. Pytanie, co możemy z tym dalej zrobić? E, to po prostu terapię. Teraz, jak już mam miejsce do terapii, to mi wygodniej dużo to będzie zrobić w leżeniu. I ja sobie szukam, palpuję. Pytam, jak wrażenia tutaj.
Mhm. Tu już jest, wiesz co, to jest taki, to jest taki obity obszar, jakby miał jakiegoś siniaka wewnątrz trochę.
Ok.
Okej.
Z lewej strony, czy coś się dzieje?
No właśnie z lewej strony nie, prawa głównie, no.
Dobra. Ja jestem blisko kręgosłupa, w okolicy wyrostków kolczystych, ale będę no, pracował sobie e, ogólnie z tym miejscem.
Mm.
Dobra, i tak. Najpierw ja chcę się troszkę zatopić tam, gdzie Patryk czuje to obicie tego siniaka. I chwilę sobie po prostu czekam. My jesteśmy już po terapii tego obszaru e, z Patrykiem, który wcześniej sobie znaleźliśmy. Ja chcę sprawdzić, co się zmieniło. Znowu wychodzę sobie od tego mięśnia, od którego sprawdzaliśmy wcześniej. Trzymaj taką pozycję.
Nie, tu czuję moc.
Fajniej.
Tu czuję po prostu.
Odruch, trzymaj.
Czuję moc.
Jest ok.
Tak.
Sprawdźmy to sobie też jakby w tej pozycji z ręką, czyli daj hop, daj głowę tam do boku, to co wcześniej sprawdzaliśmy. No nie? Trzymaj rękę. Dobra, i to też nam się poprawiło, no nie?
Mhm.
Czyli jest moc w tej pozycji, gdzie wcześniej Po prostu
Czy ja czuję tutaj delikatne, to już nie jest tak samo, czuję delikatne podrażnienie, tam coś jeszcze jest, to nie, nie jest idealnie.
tak, bo my na początku znaleźliśmy sobie dwa obszary, które są dysfunkcyjne. Ja tego drugiego nie sprawdzałem, czyli bardziej obszar dźwigacza. Trzymaj taką pozycję, bo tutaj jakby jest moc, ja robię odruch ucieczki i dalej nic się nie zmienia, czyli coś jeszcze nam e, pracuje słabo, dlatego ten tył buduje sobie więcej napięcia. E, sprawdzimy sobie przód szyi. Połóż się na plecy. Będziemy sprawdzać obszar e, mięśni pochyłych i mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Czyli tak, pozycja do zgięcia, lekko w bok, rotacja. Trzymaj taką pozycję. I ja jestem z łatwością w stanie Patryka pokonać i już to nawet widać, że on się cały aż trzęsie, kiedy próbuje tą pozycję utrzymać. Sytuacja w drugą stronę rotacja, też więcej zgięcia, trzymaj i to, to jest bardzo słabo, no nie?
A.
I ja znowu potrzebuję sobie znaleźć obszar, który mi tą sytuację poprawi. Teraz będę szukał, jakby jaki obszar będzie mi wpływał na pracę właśnie tutaj mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowatego i mięśni pochyłych. Dlatego ja zacznę sobie od wyciszenia na początek lewej strony tułowia, klatki piersiowej, tak jak robiłem to wtedy z szyją. I testuję ponownie ten mięsień. Trzymaj. Fajnie. Trzymaj. I działa prawidłowo, czyli wyjściowo nabrał mocy, jest w stanie odpuścić. Tylko ja sprawdziłem duży obszar. Teraz chcę to zawęzić. Czy to będzie bardziej okolica górnej części klatki piersiowej? Skręt do góry, trzymaj. Ok. Tu mi się sytuacja poprawiła. To nie musi być tylko to. Ja sobie sprawdzę od razu bardziej dół. O, trzymaj. No, nic, no nie? Czyli mnie będzie interesował bardziej tutaj obszar górnej części klatki piersiowej i ja znowu chcę to sobie jeszcze bardziej zawęzić. Czy to temat bardziej mostka? Trzymaj. Niekoniecznie. Czy górne żebra, obojczyk? Trzymaj. O. I tu dzieje się fajnie. E, mogę sobie spróbować zawęzić to jeszcze bardziej do małego miejsca. Trzymaj. Nie.
Trzymaj. Ok, dobra.
Tu jest, wiesz, to jest też tkliwy obszar, jak dotykałeś, nawet wcześniej kompresowałeś, to tu jest niefajnie.
Tak,
Tu czułem, że jest jakiś dyskomfort.
mogę sobie to też sprawdzić, porównać lewą i prawą stronę w odczuciach pacjenta, jak jestem na obojczyku. Czy ty czujesz jakąś różnicę pomiędzy prawą a lewą stroną?
Minimalnie, minimalnie gorzej ta strona, ale jest nieduża różnica.
Okej.
Tu nie na przykład.
Dobra. Ja mogę to sobie też sprawdzić w inny sposób, czy to miejsce jest faktycznie podrażnione w jakiś sposób. Znowu użyję do tego sobie mięśnia wskaźnikowego. Zrobię taką pozycję, żeby wam nie zasłaniać. Czy tutaj trzymaj taką pozycję? Patryk jest w stanie utrzymać? Dobra. I ten mięsień pracuje prawidłowo. I ja teraz drażnię obszar, który sobie znalazłem. Trzymaj. Silny i hipertoniczny, czyli praca mięśnia zaburzyła mi się, tak? W drugą stronę. On nie wyhamowuje się, tylko wpada w nadmierne pobudzenie. Dla mnie to jest też taka sama informacja, że ten obszar jest problemem, że po dodaniu bodźca w to miejsce układ nerwowy reaguje stresem. Przechodzimy do po prostu terapii tego obszaru. Ja sobie zacznę od porównania najpierw ruchomości jednej strony, drugiej. Jest trochę gorzej z tej lewej strony, więc ja sobie ten kierunek po prostu ograniczenia wybiorę, przytrzymam i po prostu poczekam. Pacjent sobie może dodatkowo oddychać, jakby w to miejsce mojej ręki. Teraz wybieram sobie trochę inny kierunek pracy. Patrzę, czy łatwiej do mostka, czy od mostka. I tutaj czuję trochę większą restrykcję, trudniej mi jest zrobić ten ruch, więc tak samo utrzymuję, wybieram luz tkankowy, utrzymuję, po prostu czekam. Dobra, teraz chcę sobie wejść trochę głębiej w tkanki i tutaj już pytam, Patryk, jak ty czujesz ten obszar?
No tu jest trochę niefajnie, jest taki tępy, tępy ból.
Czy jest... Dobra, jak ty czujesz tutaj to miejsce?
Trochę lepiej. Też dyskomfort, ale lepiej.
Mhm. Tutaj?
Podobnie jak na górze.
Dobra, czyli ja zacznę od tego miejsca, które było najbardziej dla Patryka niekomfortowe.
I tak samo, ja już nie jestem powierzchownie, tylko trochę głębiej, zatapiam swoje palce. I idę do dyskomfortu. Ja nie chcę, żeby to było jakoś bardzo bolesne. I po prostu czekam.
To jest najmniej fajne z tego wszystkiego.
Mm, tak, e, domyślam się, bo sprawdzić, czy uzyskałem jakby pożądany efekt w postaci tego, e, że zginacze szyi zaczną pracować lepiej. Idziemy znowu, znowu do pozycji testowania. Rotacja, utrzymaj taką pozycję. Jest dobrze, dużo lepiej niż było. E, pozycja do boku, do góry i tutaj. Trzymaj. Trzymaj. Też jest lepiej. Trochę czuć, że Patryk się trzęsie, więc pewnie fajnie by było jeszcze w przyszłości te mięśnie trochę ruchowo podrasować, przetorować, ale na ten moment jest lepiej. Tak, widać, że, widać, że to zgięcie jest takie nie najłatwiejsze dla Patryka.
Już pracuje, już się to. Mhm. A tutaj, no nie, bo wchodzę w taki zakres.
Trochę się trzęsie. No, poruszaj głową, powiedz, jak ty się czujesz po prostu.
Nieźle. Minimalnie jeszcze. W ogóle jest ograniczenie jeszcze jakieś?
Nie powiedziałbym, że widać ograniczenie. Spróbuj sobie e, rotację też głowy. A może tutaj też przejdę. Jedną. Powiedziałbym, że w lewo nawet jest teraz trochę lepiej.
Tak? Czuć jeszcze dyskomfort, ale naprawdę jest już takie, że kilka procent zostało z tego, co było, więc jest chyba e, nieźle.
No.
Hm?
Tak.